14 stycznia na łączniku lekkoatletycznym przy hali sportowej zaczął się remont nawierzchni, która na tym łączniku była wykonana od praktycznie początków istnienia hali sportowej. Doraźne remonty niestety już nie przynosiły pożądanych efektów. Zdecydowaliśmy się na kompleksową odnowę nawierzchni tartanowej na łączniku lekkoatletycznym. Remont potrwa około 2 tygodni, będzie przebiegał w trzech etapach. Po pierwsze zdjęcie starej nawierzchni, zagruntowanie nawierzchni betonowej, wyrównanie jej specjalnym podkładem, który nazywa się SBR, jest to mieszanina granulatu i gumy, oraz wykonanie potocznie zwanego tartanu, jako tą wierzchnią warstwę, która będzie dopełniała całości. Na ten remont od dłuższego czasu czekali lekkoatleci trenujący w płońskich klubach. Myślę, że po niecałych 2 tygodniach będą mogli wrócić do treningów na łączniku lekkoatletycznym i zdążą się przygotować do halowych Mistrzostw Polski, które zaplanowane są w połowie lutego.